Hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Parax, jest to kolejny odcinek z Grida dwójki. No i w tym odcinku przejdziemy sobie dalszą karierę, czyli World Series Racing. Przeszedłem sobie już troszeczkę tutaj, jednakże nie wszystko i możemy w sumie, nie wiem, na tym torze się pościgać. Dobra, i sobie mamy do wybrania tutaj trzy samochody i myślę, że generalnie Nissanem tak standardowo jak zawsze. 59,8 km. Nie tak dużo przebyliśmy tych kilometrów, ale wiecie. Też zmieniła się w sumie jakość dźwięku na pewno, ponieważ nie odpowiadała mi tamta poprzednia, więc zmieniłem ją. Mam nadzieję, że teraz jest lepsza dla was.
Miej dziś oko na tego kierowcę.
<clears throat> Harrison Carter. Okej. Też tak bardziej na chillu chciałbym do tej serii podejść, ponieważ
To auto doskonale nadaje się do driftów. Spróbuj obrócić je bokiem na zakręcie, a nie stracisz prędkości.
chciałbym generalnie też na chillu do tej serii podejść, ponieważ, znaczy w każdej serii na chillu, ponieważ w nie każdej serii po prostu spinam się troszeczkę przy tych filmach, a chciałbym, żeby...
Dobra, do pierwszej trójki jest już blisko. Jesteś w pierwszej trójce, drugie miejsce jest blisko.
A, tutaj musimy już cofnąć. Chciałbym po prostu, żeby się tak nie spinać na tych filmach i nie robić ich tak po prostu chaotycznie, że tak na szybko i tak dalej. Tutaj mam po prostu czas na nagrywanie, no to porządnie to trzeba nagrać, a nie tak się spinać na tych materiałach, że tak to ujmę.
Jesteś drugi, walcz o pierwsze miejsce. To kosztowało cię trochę czasu. Musisz nadrobić straty.
Dobra, przechodzimy na drugą pozycję.
Dobra, jesteś na drugim miejscu.
Pędzimy dalej. Muszę w końcu antywirusa zainstalować, ponieważ mi tutaj wyskakuje, że go nie mam co chwilę. Aj. Troszkę bardzo nierealistyczne to, że możemy sobie tak tym backspace'em cofać. I to z tej gry bym szczerze wypieprzył, ale jednak też to jest w sumie pomocne, na przykład na takich zakrętach jak tutaj był. Dobra, mam nadzieję, że drugiej pozycji nie utracimy, ponieważ druga pozycja jest zawsze spoko. Na pewno będziemy na podium. I trzy okrążenia mamy do zrobienia, także troszkę sobie pojeździmy na tym torze, jeżeli to jest pierwsze okrążenie dopiero. I przechodzimy to półtorej minuty. Znaczy przechodzimy, no jedziemy już półtorej minuty, pierwsze okrążenie.
Jeszcze tylko dwa okrążenia.
Dwa okrążenia i generalnie będziemy mogli tutaj już sobie wygrać ten wyścig. Dobra, jedziemy dalej. Mam nadzieję, że zaraz tego Harrisona przegonimy, ponieważ jest on naprawdę dobrym przeciwnikiem, a jak już wiecie, chciałbym być bardzo na tym pierwszym miejscu. No i tutaj będę musiał się poduczyć przy takich zakrętach, no nie? <clears throat> Dobra, i po prostu przepraszam was za tą chrypę oczywiście, no ale to już nie jest zależne po prostu ode mnie. Jak nie wiem, normalnie gadam z kimś, to tej chrypy nie mam, ale jak zaczynam nagrywać, to już ją mam, nie wiem, co z moim głosem się wtedy już dzieje. Ścięty zakręt, nie, nie ma. Ale w sumie tak nie poturbowaliśmy tego auta.
Musisz zwiększyć przewagę powyżej 5 sekund. Trzeci zawodnik nadal ci zagraża.
Aj, dobra, przegoniliśmy Harrisona, także cieszy mnie to. No i generalnie co bym chciał tutaj na tym kanale kręcić. Jak wiecie, jest ta seria z Grida dwójki i chciałbym tutaj <laughs> w tej serii przejść całego Grida i...
To było najszybsze okrążenie jak do tej pory.
Wow. I generalnie no to będę się starał tutaj wszystko, co robię, nagrywać. Także na przykład teraz nagrywam sobie, jak jadę i komentuję sobie po prostu. No i musimy cofnąć szczerze tak troszkę dalej. Na tym kanale chciałbym także takie gry, nie wiem, Assassin's Creed, co tam jeszcze jest, Ewisamnats, Alan Wake'a, American coś tam, coś tam, nie wiem dokładnie. Aj, zagapiłem się na pulpit, bo patrzyłem, jak tam gry mam na pulpicie. Dobra, jedziemy dalej, nie chcę pierwszej pozycji utracić. No i generalnie tutaj właśnie mówię, tutaj nie będzie na tym kanale Minecraft, jeżeli chcecie Minecrafta, no to będzie się ukazywał na tamtym drugim kanale, który macie w opisie. I jest prawdopodobnie adnotacja na ekranie, także możecie sobie zobaczyć. Będzie także League of Legends na kanale. Jeżeli chcecie Minecrafta, tak jak mówię, to na drugim kanale jest. A jeżeli macie łapkować w dół z powodu takiego, że nie ma Minecrafta na kanale, to nie ten kanał raczej. Kurczę, i straciliśmy pozycję. A tak fajnie było. I już cofać nie mogę, także nie ma szans, żebym kogoś wyprzedził. Jeszcze pewnie coś odwalę na koniec. Albo ktoś mi po prostu wyprzedzi. Zobaczymy, zobaczymy.
Te odcinki, nie wiem, 15-minutowe, 20-minutowe, w zależności jak będziecie chcieli. Jak na razie nagrywam 6 minut. 6 minut? No z 6 minut, bo... Nie no, 5 minut 30 sekund. Coś takiego, ponieważ prawie bym mnie wyprzedził. Wow, ale wgnieciony mieliśmy samochód. Ponieważ tam chwilę nie mówiłem, musiałem się przygotować do nagrania i tak dalej.
Do mety dotarł pierwszy zawodnik.
Trzecia pozycja plus 14 punktów.
Dobra, przechodzisz do następnej rundy, mając sporą szansę, by uzyskać miejsce na podium.
<clears throat> No już jesteśmy na podium, także nie wiem. Nie wiem, czemu taki komentarz. Dobra, przepraszam was, ale się napiję. Właśnie Grid to będzie główna seria na moim kanale, ponieważ mi się w to najlepiej gra. Jeszcze tak mi się fajnie tych serii nie kręciło, także to mnie cieszy.
Ciężko jest zaczynać z końca stawki, ale nadal masz szansę poprawić swoją pozycję.
Aha, czyli jesteśmy przedostatni. Na końcu jest Jason Smith i szczerze będzie to dość trudny wyścig, ponieważ jesteśmy właśnie ostatni i trudno się będzie po prostu wybić jakoś, nie? Na początek całego wyścigu. Dosyć szybcy kierowcy przede mną jadą, także nie wiem, jak ja tutaj to wszystko ogarnę. Ale generalnie już na tej trasie jechałem i szczerze właśnie jest naprawdę trudno, jeżeli tutaj wbijacie się z paroma samochodami, no nie?
Jesteś blisko.
Ajajaj, Parax, co ty robisz? W poślizg wpadłem.
Niezły manewr. Spróbuj zająć drugie miejsce.
Jest trzecie miejsce, no i właśnie chciałbym zająć te pierwsze, nie? Albo drugie chociaż. W poprzednim odcinku, znaczy w poprzednim wyścigu zajęliśmy trzecie miejsce. Także to nie jest może najlepszy wynik, ale ja się w sumie cieszę. Tylko w tym Czemu mówię o odcinku? W tym wyścigu mi jakoś, nie wiem, chyba nie idzie.
Zjechanie z trasy kosztowało cię trochę czasu.
No, w sumie.
Postaraj się to nadrobić.
Felix Wilson jest na drugiej pozycji. Oczywiście na pierwszej pozycji jest Harrison Carter. Także widać, że trudny przeciwnik. Zobaczymy, czy będziemy się jeszcze w trakcie gry z nim ścigali po prostu na jakiejś trasie, czy coś tego typu, nie? No, ścięliśmy, no niestety. Nie ode mnie zależało po prostu, no wiecie.
Tak już mój samochód na zakręcie taki wiraż obrał i nie zależało ode mnie. Dobra, raczej teraz po prostej. No i mamy drugą pozycję. Raczej Harrisona Cartera nie wyprzedzimy, ale zawsze można spróbować, no nie?
Już tylko dwa okrążenia.
Jeszcze dwa okrążenia, także nie za dużo. I znając życie, znając moje szczęście, tak właściwie nieszczęście, coś mi się stanie z samochodem, uszkodzę go, albo po prostu zjadę z trasy, nie mając już możliwości cofnięcia trasy. Ale idealny drift, tak szczerze. I teraz właśnie nie wyszedł mi on i nie nadrobiłem czasu do Harrisona Cartera. Może na najbliższych zakrętach, mam jeszcze na to dwa okrążenia. Tak właściwie jedno. Dobra, jedziemy dalej. No i wyprzedziliśmy Harrisona Cartera.
Jak do tej pory żadnych stłuczek. Tak trzymaj.
Żadnych stłuczek, to jest jakoś o dziwo przy mojej jeździe. Już parę komentarzy widziałem co do mojej jazdy, także tutaj <laughs> dzięki tym ludziom muszę się po prostu nauczyć jeździć w tej grze.
To było jak dotąd najszybsze okrążenie.
No bo jak wiecie, to nie jest zbytnio łatwa gra, to się tak wydaje, że to się łatwo kieruje, a na zakrętach, jeżeli wchodzisz z dużą prędkością, to trudno wtedy wymanewrować. Ten film nagramy tutaj 15-minutowo, ponieważ jak słyszeliście, tam w pewnym momencie wyciszyłem mikrofon, ponieważ mamusia mnie tam wołała po kanapki chyba, bo już jest wieczór, także kolację mi zrobiła. I okrzyczała mnie, że nie przychodzę po te kanapki. Także 15-minutowy filmik myślę, że starczy. Wejście w zakręt, raczej idealne, dokładnie tak. Harrisona mamy tuż za tobą, za sobą. Kurczę, co mi jest dzisiaj? O, chyba najlepsze wejście w ten zakręt, bo nigdy mi nie wychodziło. No i na prostą jedziemy. Troszkę mamy nad nim przewagi, ale to się może w każdej chwili zmienić oczywiście. Jest to trzecie okrążenie, czyli ostatnie okrążenie.
No właśnie, może się zmienić.
Następnym razem spróbuj trochę zwolnić przed tym zakrętem, a mniej cię zniesie na wyjściu.
Mam nadzieję, że jeszcze Harrisona wyprzedzę, ale to już jest raczej niemożliwe. No właśnie, już wychodzimy na prostą i to już jest właściwie niemożliwe, ponieważ on ma na pewno szybszy wóz, a mnie już tutaj znosi na prawo. Dokładnie tak, już widzimy metę. Zagramy sobie jeszcze jeden wyścig. Druga pozycja, samochód oczywiście zmasakrowany, a jak zawsze.
Znamy już zwycięzcę.
Plus 16 punktów.
Możesz być z siebie dumny. Wprawdzie nie jesteś pierwszy, ale i tak świetnie ci poszło.
W klasyfikacji ogólnej jesteśmy na drugiej pozycji, także nie najgorzej, ale mogło być lepiej. Będziemy musieli w najbliższym czasie też pokonać tego Harrisona Cartera. Denerwuje mnie. Dobra, zobaczymy, ile w tym momencie zostaliśmy fanów. Fanów facebookowych tak właściwie. <laughs> Nie no, żartuję. 51 tysięcy mamy fanów. O 20 tysięcy fanów skoczyło nam więcej, także to jest naprawdę sporo.
Wypełniając zadania, zwrócisz na siebie uwagę nowych fanów.
Czyli wypełniając zadania, zwrócimy uwagę nowych fanów, no logiczne, nie? Pojedziemy sobie w tym momencie naszym Fordem Mustangiem, mam jakąś ochotę na tego Forda Mustanga. Zobaczymy, ile tam będzie okrążeń, bo tak szczerze nie przypatrzyłem się, po prostu na ślepo tak jadę ten wyścig. Także myślę, że film będzie troszkę dłuższy.
Unikaj skał, kęp traw i przydrożnych rowów. Mogą one spowodować poważny wypadek.
Szczerze, trasa, której naprawdę, naprawdę nie lubię. I coś mi się wydaje, że już na niej kiedyś jechałem, ale to raczej inne zawody były. Nasz przeciwnik to Bruno Silva, także możemy go wziąć na spokój, ale z tego, co pamiętam, to jest dosyć, dosyć taki przeciwnik, który chce nam uprzykrzyć naszą jazdę. Nie pojeździmy sobie po prostu spokojnie, nie? Tak jakbyśmy chcieli. Też bardzo bym chciał podziękować wam za wsparcie. Mimo iż na tym kanale nie ma Minecrafta, to i tak przeszło tutaj ponad 50 widzów, za co wam dziękuję. I przy filmach właśnie jest tak po 12 łapek i tak dalej, co jest naprawdę sporo jak na tyle widzów. I dziękuję wam naprawdę za łapkowanie, za oglądanie tych moich materiałów, ponieważ staram się tak samo jak na tamtym kanale, jednakże po prostu mówię, mam teraz chęć nagrywanie innych gier i raczej ta chęć się nie zmieni, będzie nadal Minecraft na tamtym kanale i na tym kanale będą inne gry niż ten Minecraft, nie? Po prostu wszystkie najnowsze takie gry, nie najnowsze, takie starsze gry. To, co mi się po prostu zachce, to co będę miał na komputerze, to co sobie kupię, to nagram, no nie?
Może od kogoś dostanę jakąś sponsorowaną grę czy coś tego typu. Chociaż wątpię, że przy tylu widzach. Ale jedziemy między skałami, także wkraczamy teraz na most. Widzę ostry zakręt, także daliśmy jakoś radę. Bruno Silva tuż za nami. I troszkę się boję, że mnie wyprzedzi, tak szczerze. Oj, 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 byśmy spadli z tego kanionu, co by nie było zbytnio fajnym przeżyciem. Nie możemy dać się wyprzedzić, ponieważ to myślę, że już zaraz będzie końcówka tego wyścigu. I troszkę byśmy byli lamkami, jeżeli byśmy się dali tutaj wyprzedzić. Dobra, generalnie pierwsza pozycja. Mi to pasuje. Bardzo się cieszę. Jeszcze chyba dwa wyścigi, teraz przejdziemy sobie do półfinału. I będą finały. Jeżeli oczywiście nam się uda przejść do finału, bo jeżeli nie, no to zakończę odcinek, no nie? A jeżeli uda mi się przejść, to będę dalej, nie? Nagrywał.
Unikaj skał, traw, przydrożnych rowów.
To samo mi mówiłeś w poprzednim odcinku.
Mogą one spowodować poważny wypadek.
Wyścigu, przepraszam, co mi z tym odcinkiem?
Zaczynacie wyścig obok siebie. Jak najszybciej uzyskaj przewagę i postaraj się jej nie stracić.
Dobra, jesteśmy w tym momencie pierwsi przed nim. Aj, to się może za chwilę zmienić, ponieważ jak widzicie Parax tutaj wpadł w wiraż. Też jeżeli chcecie, żeby ten kanał się rozwinął, to właśnie działa to, jeżeli chcecie po prostu, żeby mój kanał się rozwijał, to po prostu lajkujecie moje materiały, komentujecie je i tak dalej i w ten sposób po prostu mój kanał się rozwija, ponieważ wasi widzowie widzą to, co wy macie w aktywności, czyli zalajkowaliście mój film, czy na przykład napisaliście komentarz, no nie? I wtedy mój kanał, jaki film się popularyzuje, no nie? A im większa popularność filmu, no to logiczne, tym więcej widzów, tym więcej łapek, tym więcej komentarzy i później działa to na takiej samej zasadzie, jak przed chwilą powiedziałem, no nie? I właśnie dlatego ludzie proszą o łapki, żeby ich kanał się rozwinął, bo jeżeli wy tych łapek nie dajecie, ani nie piszecie komentarzy, to tak właściwie ta osoba pisze po prostu, nagrywa, przepraszam, czemu pisze? To po prostu ta osoba nagrywa tylko dla siebie. Na takiej zasadzie to działa. Dlatego prosiłbym was też tutaj o jak największą aktywność w komentarzach, łapkach w górę i tak dalej. Ponieważ z jednej strony to motywuje, a z drugiej strony mój kanał się strasznie dobrze rozwija, idzie tak właściwie w dobrym kierunku, no nie? Jeżeli wy ten film zlajkujecie. Cofnę sobie to, ponieważ tutaj nie chciałem tak wejść w ten zakręt, jak powinienem.
Trasa mi się ogólnie niezbyt podoba. No ale trzeba to jakoś znieść, jeżeli chcemy dostać się do jakichś tam finałów i tak dalej i na przykład mieć lepsze samochody, mieć lepszych sponsorów czy co innego, no nie? Widzimy metę. A i miało być bezproblemowo, a jednak już pod koniec wyścigu mi nie wychodzi. Pierwsza pozycja ponownie. Bardzo mnie to cieszy. Znowu. Kariera, najdłuższy drift 149 metrów. Średnia pozycja na mecie druga. To samo już było.
Na trasie w Kalifornii najważniejsze jest znalezienie sobie miejsca.
Jorge Espinoza.
Jadąc zbyt blisko rywala, możesz doprowadzić do wypadku.
Jedzie tym samym samochodem co ja, czyli Fordem Mustangiem. Szczerze, samochód jak najbardziej polecam, jeżeli gracie w Grida. Jest to samochód początkowy i myślę, że jeżeli chcecie pograć sobie na początku fajnie, to radzę wam nie zmieniać samochodu na inny, chyba że chcecie Nissana, bo Nissan też nie jest niczego sobie, no nie? Gdy mam mieć jakąś wiadomość na Skype'ie, ktoś mi pisze, ale to odczytam poza nagraniem. Trzeba cofnąć, no nie? Ponieważ też nie chcę powtarzać 10 razy wyścigów, a na drugiej pozycji w finale bym nie chciał wylądować, no nie? A jeżeli mamy możliwość cofnięcia, to jest w pewnym stopniu takim cheatem, ale bez tego... Znaczy to byśmy co chwilę spadali na pewno z trasy, by trzeba było naprawdę uważać i wtedy byśmy zważali na uważanie niż na bardziej wygrywanie, no nie? Dlatego tutaj sobie cofam, no nie? Ło, w poślizg wpadłem. Cofnę sobie to, przepraszam was, ale no... Jak widzicie, właśnie lepiej sobie cofnąć to, jeżeli jest taka możliwość, no nie? Dobra, już chcę ten finał wygrać, ponieważ nie chcę też długich odcinków robić. 20-minutowe odcinki starczą, nie chcę mi się 25-minutowych filmów robić, ponieważ z jednej strony mało ludzi ogląda całe filmy, tak, mało ludzi ogląda całe filmy i cofnę sobie, ponieważ to było naprawdę debilne z mojej strony, że tak szybko wjechałem w ten zakręt, no nie.
<clears throat> No i znowu to samo, także będziemy musieli troszkę wyhamować na tym moście. Dobra, idealnie myślę, że spadniemy tam w ten kanion, czy jak to można nazwać. Też nie wiem, może się przełączę na jakieś pada, czy coś tego typu. Może sobie nawet kierownicę kupię. Na pewno by się lepiej grało. Jednakże no w tym momencie kierownicy raczej sobie nie kupię, ponieważ nie mam na to zbytnio pieniędzy, no nie? A kierownica to też nie jest taki mały wydatek. Wygrana, wygraliśmy jakiś tam finał, WSR chyba, czy jakoś tak. World Series Racing. Zajęta pozycja pierwsza, bardzo spoko. Pasuje mi to. Wykonane zadania 0, będziemy musieli się zadaniami zająć. I fanów pewnie będziemy mieli teraz 60 tysięcy. Zgadłem? 66 tysięcy! Wow! Tyle to nawet Parax nie ma widzów.
Amerykańscy fani wprost pokochali WSR. Najwyższa pora przeprowadzić pierwszy finał serii. Do zobaczenia na linii startu ostatniego wyścigu.
Tym się zajmiemy w kolejnym odcinku, a ja wam w tym momencie bardzo dziękuję za obejrzenie. Zapraszam na mojego Facebooka, który jest w opisie filmu. Dzięki bardzo serdecznie, że zostawiłeś lajka, skomentowałeś. Bardzo motywuje mnie to, a po drugie mój kanał w ten sposób się polepsza, promuje i tak dalej. Także to raczej tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!